Pierwsza miłość, co wydarzy się w nowych odcinkach serialu? Z pewnością nie zabraknie emocji. Marek nie potrafi poradzić sobie ze śmiercią Teresy, drąży, dopytuje o przyczynę i dopatruje się nieścisłości w przebiegu leczenia. Co jeszcze wydarzy się w odcinkach cztery tysiące sto piętnaście do cztery tysiące sto dziewiętnaście, których emisja w dniach od piętnastego do dziewiętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, o godzinie osiemnastej w Polsacie, Pierwsza miłość, odcinek cztery tysiące sto piętnaście, emisja piętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Tomek i Jolka zastawiają pułapkę na Borysa, chcą go przyłapać na gorącym uczynku. Podwójna gra budzi dawno ukryte emocje. Jurek jest w rozterce, czy dla zauroczenia powinien porzucić wygodne, ustabilizowane życie w mieście? Póki co jednak wspólnie z Adrianną organizuje aukcję na rzecz znajdującej się w kryzysowej sytuacji rodziny Marcinkiewiczów. Wadlewianie, choć popierają sprawę, nie są chętni, by sypnąć groszem. Izabela zapewnia Kacpra, że wciąż pracuje nad Teresą, stara się ją przekonać, by oprzytomniała i wróciła do domu. W rzeczywistości zaś krok po kroku przygotowuje jej odejście. Tymczasem Teresie udaje się w końcu dodzwonić do Kingi, rozmowa ma dramatyczny przebieg. Chwilę później kobieta trafia do Pierwsza miłość, odcinek cztery tysiące sto szesnaście, emisja szesnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Zaalarmowany Marek biegnie na oddział tylko po to, by usłyszeć tragiczne wieści, Teresa zmarła. Kinga jest w szoku, nie może w to uwierzyć. Zrozpaczona, wyrzuca sobie, że nie potraktowała ostatnich słów matki poważnie. Upojeni wspólnym sukcesem Jurek i Adrianna umawiają się na randkę. Jednak gdy o Jurka upomina się jego wspólnik i żąda natychmiastowego powrotu do miasta, dla młodego lekarza przychodzi czas decyzji. Co wybierze? Piotrek, coraz bardziej zaniepokojony przedłużającą się nieobecnością Melki, szuka jej po koczowiskach bezdomnych. Na jednym z nich znajduje telefon dziewczyny, Pierwsza miłość, odcinek cztery tysiące sto siedemnaście, emisja siedemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego. Izabela pomaga rodzinie Teresy w trudnych chwilach. Odrętwiała z bólu Kinga odbiera akt zgonu matki. W dokumencie z zaskoczeniem zauważa dziwną pomyłkę. Filip umawia się z Angeliką. Wciąż liczy, że ich przyjaźń przerodzi się w głębszą relację. Jednak dziewczynę nadal zdaje się zajmować wyłącznie Kamil, nawet gdy nie ma go w pobliżu. Filip pęka. Piotrek angażuje Białego w poszukiwania Melki. Tymczasem ona, choć ranna po napaści, z uporem kontynuuje swoją misję. Intuicja prowadzi ją na grób Ani. Pierwsza miłość, odcinek cztery tysiące sto osiemnaście, emisja osiemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Marek nie potrafi poradzić sobie ze śmiercią Teresy, drąży, dopytuje o przyczynę i dopatruje się nieścisłości w przebiegu leczenia. Tymczasem Izabela cieszy się troskliwością Kacpra i Marysi, żałoba zbliżyła ją z rodziną. Melka trafia do kliniki z obrażeniami wewnętrznymi. Biały jest poruszony jej poświęceniem. Czy Piotrek odłoży na bok złość i dawne żale i pogodzi się z ukochaną? Kalinę martwi nowa tajemnicza dziewczyna Krystiana. Podobnie jak Ewa, spodziewa się kolejnych kłopotów w jego życiu. Tymczasem Krystian pociesza Łucję Riterską, która wciąż nie umie pogodzić się ze stratą syna. Dojrzałą kobietę i młodego chłopaka łączy Pierwsza miłość, odcinek cztery tysiące sto dziewiętnaście, emisja dziewiętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Eliza korzysta z każdego pretekstu, by spotkać się z Wenerskim. Bolesław tymczasem zaczyna coś podejrzewać. Wysyła swojego syna Darka, by śledził macochę. Ewa znajduje w szkicowniku Krystiana portret pięknej kobiety. Powstrzymuje się od pytań, by nie narazić się synowi. Postanawia za to przywrócić Fabiana do pracy w Barbarianie. Oficjalny powód, chce raz na zawsze rozprawić się z kradzieżami w knajpie. Przyjaciółki szykują się na pogrzeb Teresy. Kinga żałuje, że przez swój upór i zacietrzewienie nie zdążyła pojednać się z matką. Jej wściekłość jednak wzbiera na nowo, gdy na cmentarzu pojawia się Mateusz, dostał przepustkę, by pożegnać.